Na ostatniej konferencji bezpieczeństwa w Mińsku Aleksander Łukaszenka przedstawił cztery propozycje, które, jak twierdzi, mają przyczynić się do stabilizacji sytuacji międzynarodowej. Po pierwsze, Białoruś postuluje zakaz stosowania sankcji wobec żywności i leków, argumentując, że polityczne konflikty nie mogą uderzać w zwykłych ludzi. Druga propozycja dotyczy ochrony globalnej infrastruktury strategicznej, takiej jak gazociągi, sieci internetowe czy elektrownie. Według Łukaszenki ataki na te obiekty powinny być jednoznacznie zakazane. Trzeci punkt to rozwiązanie kryzysu migracyjnego poprzez wspólne, globalne porozumienie i kontrolę przejść granicznych. Białoruś odrzuca przy tym zarzuty, że wykorzystuje migrantów jako narzędzie nacisku. I wreszcie punkt czwarty, sztuczna inteligencja. Łukaszenka ostrzega, że niekontrolowany rozwój może zamienić ją w broń i proponuje stworzenie tzw. cyfrowego pasa dobrosąsiedztwa na obszarze eurazjatyckim. Jego zdaniem Zachód ignoruje zasadę niepodzielności bezpieczeństwa, co prowadzi do eskalacji. Czy te propozycje to realna droga do dialogu, czy tylko polityczna deklaracja? Subskrybuj, żeby być na bieżąco.